Cześć, witam Was w dość niestandardowym odcinku. Witam Was w grze Command and Conquer 3 Tiberium Wars i zagramy sobie dzisiaj na modzie Tiberian Dawn. I jest to mod łączący trójkę z jedynką, a dokładniej mówiąc chodzi tutaj o to, że będziemy mieli wszystko, to jakby to była jedynka, ale na silniku trójki. Moim zdaniem jest to super mod i myślę, że warto będzie go zobaczyć, więc zapraszam do oglądania. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Oczywiście nie zapomnijcie wbić na mój drugi kanał F1 Prezes, więc dobra, zaczynajmy. Zagramy sobie na poziomie średnim, bo trudny jest trudny.
New construction options.
Mało kto by się normalnie domyślał. Ale tak, no trudny jest dosyć trudny.
Building. Construction complete.
I ja sobie wolę zagrać raczej na jakimś prostszym poziomie trudności.
New construction options. Building.
Tak tylko, żeby wam pokazać. Tutaj wszystko wygląda jak w jedynce. Tak mniej więcej. Ok, ja muszę sobie prawym przyciskiem, bo odpaliłem taki dziwny tryb okna.
Construction complete.
Zobaczcie, macie Humveeki w ogóle i to wszystko jest takie jedynkowe, nie? Więc lecimy z rafinerią.
New construction options.
Oczywiście to wszystko da się tutaj obracać. Od razu lecimy z drugą rafinerią.
Building.
Myślę, że nie ma co przeciągać. No ale ja chcę go szybko w miarę pokonać, żeby wam pokazać też, jak to będzie wszystko wyglądać.
Construction complete.
W ogóle udało mi się z tą rafinerią, ja ją na farcie postawiłem w tą stronę, bo nie wiedziałem, gdzie tu dokładnie jest to Tyberium. Ok, lecimy z jeszcze jedną elektrownią na szybko.
Building. Construction complete. Building.
Bierzemy to. Ja tak celowo sobie mapę wybrałem, bo już wiem, że boty nie potrafią chyba niszczyć
Construction complete. New construction options.
struktur w tej grze. Znaczy struktur, sorki. Nie struktur, tylko jak to się zwie,
Building.
płotów.
Construction complete.
Tak jak to było w jedynce. Więc tu mamy pierwsze miejsce do odgrodzenia. No, odkryj mi to. Dobrze. I teraz jeszcze ty mi odkryj drugą stronę. Ja sobie zacznę już robić silosy.
Building. Construction complete. Building.
Wiecie, tak żebym mnie nie zaszedł nigdzie przypadkiem od dupy strony.
Construction complete.
Dobra, odkrywaj.
Building. Construction complete.
Ok, czyli tu. Czyli tutaj już mamy granicę tego, tak?
Building. Construction complete.
No, odkryj to dalej. Dawaj, dawaj.
Building. Construction complete.
Tak, tutaj już mamy granicę. Więc tu trzeba wszędzie dać te silosy, żebyśmy mogli postawić tutaj płot, bo silosy są tanie, więc silosem będzie najłatwiej się odgrodzić.
Building. Construction complete. Cannot deploy here. Building. Construction complete.
Teraz ten płotek i tu jest bardzo fajny system stawiania płotu, ale jeszcze jeden silos muszę postawić.
Building. Construction complete.
Dawaj się silosie.
No i zablokowałem mu przejście.
Structure sold. Structure sold.
Aha.
Unit lost.
Przepraszam bardzo, ale zgodnie z moją wiedzą
Building.
on nie powinien przez to przejść.
Construction complete.
Dlaczego tak się stało? Nie rozumiem.
New construction options.
No dobrze, no to zaraz się zemścimy za wjazd do naszej bazy, bo tak nie wolno robić.
Building. Building.
Grenadierzy są strasznie OP. I miotacze ognia podobnie jak grenadierzy. O dobra, ci już nie mogą tutaj przejechać. No właśnie o to chodziło, żeby nie mogli tutaj przejeżdżać.
Construction complete.
A, fabryka broni pójdzie w tą stronę.
New construction options. Building.
Lecimy z jednym czołgiem, robimy to.
Building. Construction complete.
I przebudowujemy się teraz na drugą stronę.
Building. Construction complete.
To jeszcze trzeba zamknąć to do końca, z tego co mi się wydaje.
Building. Insufficient funds.
Leć dalej z kolejnym siloskiem.
Building.
Zaczynaj już to budować.
Structure sold.
Jeszcze te dwa dalej możesz sprzedać, bo one raczej nie są potrzebne.
Construction complete.
Ten też można sprzedać.
Structure sold.
To nie będzie konieczne, żeby to tu stało.
Construction complete. Building.
I teraz już tylko dokończyć ten płot.
Construction complete.
Ja podejrzewam, że oni przez to przejechali, dlatego że dość późno postawiłem ten płot.
Building. Construction complete.
Okej. Teraz tak? Czemu się nie chciałeś zrobić płocie?
Building. Construction complete.
Niedobry. Nie wiem. Może potrzebuję jeszcze tutaj silos postawić.
Building. Construction complete. Building.
Robimy ten silos od nowa.
Construction complete. Cannot deploy here.
Tak, wiem, że cannot deploy here. A dobra, bo tu jest takie coś. Okej. Czyli coś takiego. I tu mi znowu nie wyszło.
Building.
No to stawiaj to jeszcze raz.
Construction complete.
No. A bo tu jest czerwone. Nie wiem zupełnie czemu. Tu jest czerwone, okej. I czy ten płot już jest ukończony? Trzeba to posprzedawać.
Structure sold.
Żołnierze, przejdźcie tam. Nie jest ten płot ukończony, okej.
Building.
Czyli musimy kolejny silos postawić.
Construction complete.
Chodź tu, silosie.
Building. Construction complete. Building. Cancelled.
Ojojoj.
Building.
Nieciekawie.
Construction complete. Building. Construction complete.
No weź ty to domknij.
Cannot deploy here.
A, bo mnie nie stać na to. No dawaj, dawaj. Jeszcze tylko tu.
Dobra, oni tak nie przejadą, widzę. Okej.
Structure sold.
Nasela. Wojsko przebiegać tam, bo chciałem wam też pokazać koniecznie, <laughs> jak się buduje tutaj te płotki. To moim zdaniem wygląda fajnie. No i dobra, możemy dalej się rozwijać. Myślę, że warto będzie zainwestować w jednego zbieracza i warto będzie zainwestować w to.
Building. Building.
Gramy na mapie dla 4 osób, żeby ten odcinek też nie trwał 5 minut, bo jakbym chciał, to mógłbym go zraszować i byłoby po sprawie.
Insufficient funds.
A nie o to tutaj chodzi. Raczej chciałem wam właśnie zrobić taką pokazówkę. Piechota, obsadzić ten budynek. Kolejna piechota, obsadzić ten budynek. Humvee, ty tu podkrywaj do końca mapę. No i zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, tam ci już zorientowali się, że tu jest wyjście, wejście, czy coś tam.
Construction complete.
A, jeszcze jest soundtrack z jedynki, no właśnie, to też fajne jest. Dobra, stawiaj to tu.
New construction options.
Mam jakieś pouszkadzane pojazdy poza tym Humveekiem? Nie, tylko tego Humveeka. Naprawiaj. Zapraszam. Do boju wszyscy.
Building.
Lecieć mi z tym.
Building.
Rafineria. 3 zbieracze, 4 rafinerie, będzie git. No jak widać, ci grenadierzy są mocni. No bo oni tutaj dziwnie tak jakoś biją, inaczej niż w jedynce. Patrzcie, czekajcie. Dobrze, panowie grenadierzy, wymuś atak, rzucajcie tu. I ten atak jest taki jakby dużo mocniejszy, bo ja mam wrażenie, że dwa granaty i przeciwnika nie ma. No ale nie wiem. I mamy pierwszego mamuta. Ogółem też bardzo mi się podoba ilość detali na tych pojazdach. Spójrzcie tylko na to, że na tych czołgach widać płyty pancerza. I to moim zdaniem wygląda naprawdę świetnie. Wjeżdżaj tam. To jest obsadzone? Nie jest obsadzone. Dlaczego to tak? A, to już jest obsadzone, okej. Dobra. To teraz obsadzić to.
Right away, sir. Vehicle reporting.
Dobra, odkrywaj mapę. Gdzie to był ten drugi Humvee? Czy mi go zniszczyli? Chyba go zniszczyli. No tu gdzieś drugi Humvee, chciałem jeszcze, żeby odkrył mi mapę. No ale dobra, niech jedzie.
Unit lost.
Już in at last? O kurde. No ten się tutaj ładnie zabudował. Cofać. On gra w ogóle kim? Not gra. Okej. Not ma miotacza ognia.
No i te miotacze ognia, jak widać, też one-shotują naszych grenadierów, więc i grenadierzy, i te miotacze ognia są tutaj znacznie mocniejsze w tej wersji. W ogóle ta artyleria jest strasznie duża, bardzo przypomina czołg. Mogliby to troszeczkę zmniejszyć. To jest stara modyfikacja, bardzo stara, więc no nie dziwcie się, że też wygląda tak jak wygląda i nie jest to zrobione w 100% idealnie, bo ten mod jest, oj, bardzo stary.
Construction complete.
Nie wiem, ile ma lat, ale cholernie dużo. Dobra, jest kolejna rafineria.
Building.
Lecimy z elektrownią. Mamuty tam.
Construction complete.
Wojsko dalej. Ty czołg jedź się naprawiaj, ty wracaj. I po sprawie. Mamuty też są strasznie OP. Mamuty to co chwilę teraz wystrzeliwują te swoje rakiety jak w jedynce, jak to było w Red Alercie. No dobra, teraz elektrownia. Na to mi nie starczy siana, ale starczy mi energii, więc możemy już z tym lecieć.
Building.
Myślę, że nie ma co czekać. No i za chwilę przejdziemy do ofensywy. Myślę, że nawet bardzo niedługo. No co ty tu czekasz? Rozwalić mi to. Wszyscy na agresiwo.
Insufficient funds.
No i te mamuty są naprawdę kozackie.
Construction complete.
Bardzo ładnie to leci. Tym nawet nie każe się ruszać. Bo stawiamy tutaj to.
New construction options.
A tutaj nie da się zrobić tak w jedynce. Nie możemy sprzedać jednego, jak to się mówi, jednej satelity, żeby mieć tylko jedną. Musimy cały czas mieć te budynki odpowiedzialne za dane technologie, bo inaczej technologię utracimy.
Building. Construction complete.
Czy ta wieżyczka gdzieś? Dobra, no ona będzie miała spoko zasięg tutaj.
Low power.
Oj, low power.
Building. Construction complete.
Dawaj szybko elektrownię.
Cannot deploy here.
Tak wiem, że cannot deploy here. Ja zawsze to słyszałem na Tekon Hue, nie wiem czemu, tak jakoś dziwnie. A to jest cannot deploy here. Ale jakoś tak właśnie niewyraźnie jest to cannot deploy here.
Building.
Tutaj w tej grze. W jedynce też tak było zresztą, bo dopiero w dwójce słychać, że jest cannot deploy here.
Construction complete.
Bo to były dialogi nagrywane przez tą samą babkę. One były nagrywane w sensie już parę lat po premierze, nie?
Building.
20 lat po premierze jedynki.
Construction complete.
Do remastera one były nagrywane ponownie. Tutaj jest stara muzyka i stare dialogi są. Dobra. Lecimy dalej. Moim zdaniem powinien tak wyglądać w ogóle ten remaster, bo to wygląda cudownie ta gra. W sensie lepiej niż to, ale powinien być mniej więcej na takim silniku graficznym, czy nawet na trochę nowszym, jak Twierdza Krzyżowiec 2 na przykład. Dobra.
Building.
Dawaj teraz te mamuty, zrób ze 2T. Myślę, że możemy pojechać sobie czymś. Na przykład tym czołgiem na zwiad. Rozjedźmy jeszcze tych flamethrowerów. A tutaj rozjeżdżanie jest bardzo przyjemne w tej grze. Patrzcie.
O, jeszcze oni sami się popalili, ale oj, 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 strasznie mi czołg poobijali. Won mi stąd. Jedź tam, do jego bazy.
Insufficient funds.
Zobaczymy sobie, co tu jest na środku. Jakieś budynki, raczej nic interesującego. Nie widzę, żeby to były jakieś takie bardzo fajne rzeczy. Jest Tiberium, tu jest bug jakiś graficzny, no tak jak mówię, stara modyfikacja, błędy się zdarzają, ale gameplay jest świetny i jak macie Command and Conquer 3, czy też kupicie za dwie dychy jest na Steamie, teraz na przecenie, więc ja wszystkich zachęcam do kupna. Możemy pograć, o ile działa na multiplayerze ten mod, bo nie wiem. Na pewno nie działa na customowych mapach, to już wiem. AI się bardzo baguje.
Ion cannon needed.
No i mamy działo jonowe. Działo jonowe moim zdaniem jest znacznie mocniejsze niż w oryginale. Bomba za to jest średnia.
Unit lost.
Dobra, walimy.
Select target.
No i ten czołg zniknął. No dobra, tutaj mamy jego rafinerię widoczną, więc już wiemy, gdzie uderzać za chwilę. Myślę, żeby nawet nie wyprowadzić całego mojego wojska do jego bazy. Zróbmy sobie APC,
Building.
dwóch inżynierów. Dobra, tego nie...
On hold.
Albo zróbmy, bo nie wiem, czy grenadierzy umierają przy śmierci.
Cancel.
<laughs> Nie, grenadierzy umierają przy śmierci. Czy grenadierzy wybuchają przy śmierci? To możemy sprzedać.
Structure sold.
Jest tutaj raczej niepotrzebne. Tutaj raczej niech to zostanie. Jest inżynier. Kolejny mamut wyjechał z fabryki, więc świetnie. Teraz te zbieracze będą musiały jeździć tutaj aż na środek. Więc myślę, czy by... Nie, nie będę przestawiał. Zostawmy to tak, jak jest. Można by było jeszcze coś posprzedawać, żeby to szybciej kupić i w ogóle. No ale to już się robi. To nam pieniędzy wystarczy na spokojnie. Zobaczymy, jak tutaj bot się trzyma. Niewiele widać. Ale dobrze, że dotarliśmy do jego bazy. Dobrze. Witam panów żołnierzy i zapraszam wszystkich do pojazdu opancerzonego. Chodźcie wszyscy. Włazić. Nie, włazić i biec mi tam. Nie da się niestety kamerki bardziej odpalić, tak, oddalić. To jest dla mnie minus trochę. Ale i tak jest fajnie. Gra jest naprawdę fajna, przyjemna, podoba mi się.
Building.
Więcej mamutów do ochrony bazy.
Insufficient funds.
Jeszcze moim zdaniem warto będzie dodać, że ten odcinek będzie niepocięty. Nie będzie on pocięty ze względu na to, że ja chcę pokazać jak największą ilość gameplayu. Zostaw mi ten transporter, chamie.
Lost.
Dobra, poprzypisywałem sobie te jednostki do cyferek. Dwójeczka będzie transporter, reszta będzie jedyneczka. No tutaj tak naprawdę w tej grze zauważyłem, nie trzeba tych jednostek rozdzielać, tak jak to jest w oryginale, że możemy te jednostki rozdzielać na pojedyncze, w sensie, nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, żeby dowodzić każdą jednostką jakąś jednostkę kontrować.
Ion cannon ready. Select target.
Widzę, że w tej grze możemy po prostu wepchnąć wszystko na hama na jedno miejsce i to będzie najlepszy rodzaj ataku, bo nie ma sensu po prostu za bardzo zwracać uwagi na to, jak to wygląda, bo to i tak wszystko się tak dziwnie, nie wiem, tak jakoś, no tak rozpycha się jakby, nie wiem, nie umiem tego wytłumaczyć, tak bardzo dziwnie się poruszają te jednostki tutaj.
Building.
To też jest fajne, bo potrafią, mają AI dużo lepsze, potrafią się między sobą przepuszczać i w ogóle nie pchają się wszystkie na hama, ale nie wiem, jest to dla mnie dziwne. Też nie uważam, żeby to było jakkolwiek złe czy coś. To też jest bardzo fajne, bo widać, że te czołgi odskakują, jak strzelają i w ogóle.
Lost.
I to jest dla mnie naprawdę świetny detal i doceniam bardzo tą modyfikację, bo to jest naprawdę super modyfikacja dla mnie. Dla mnie właśnie tak powinien wyglądać ten remaster, czy remake, już nawet, nie, to jest remastered collection. Okej. No dobra, no to faktycznie to nie jest remake, czyli to nie jest robione od nowa. Remake jest robiony od nowa dla wszystkich, którzy nie wiedzą, a remaster to jest odświeżanie. Więc tak, ale uważam, że i tak najlepiej by było, jakby EA wydało dwie wersje, taką jak wydało i właśnie taką już w takim prawdziwym, potężnym, pięknym 3D, z takimi detalami jak tutaj. I moim zdaniem to wygląda naprawdę świetnie. Co? Czemu ja tego nie mam? Nie wiem. Dziwnie. A gdzie jest u mnie moja jedynka? Dwójka znaczy. Straciłem to. Straciłem inżynierów. Trudno. I przy okazji straciłem większość bazy, nie wiem dlaczego. No nie wiem, pewnie się jakieś te czołgi przedostały, co tam były, czy coś. Tak czy inaczej, raczej to wygram. Rozwalać mi to.
Szkoda, że te budowle się tak ładnie nie niszczą, jak wcześniej to było.
Ion cannon ready. Select target.
No tam były te wybuchy, a tutaj to po prostu się zapada pod ziemię. No ale też nie jest jakieś tragiczne. Dobra, rozpieprzyłem wszystko. Też jednocześnie tracąc własną bazę. O, ale to szybko ładnie spada. Lecisz, kolego. Już nie istniejesz. Czy coś tu jeszcze zostało? Nie widziałem jego bazy konstrukcyjnej, to na pewno. Pytanie, czy ja ją zniszczyłem gdzieś, czy co? Bo ja nie mam pojęcia, tak szczerze. Jak to jest z moją tutaj bazą? U mnie wszystko stoi, jak widać. Tu zostały te jego pojazdy, więc też będzie trzeba poniszczyć. Nie było komunikatu Our base is under attack. I właśnie nie wiem, no lipa trochę tego brakuje.
Building.
Zróbmy sobie jeszcze dwa małe czołgi. Wy tutaj odkrywać mapę. A, tu jeszcze mamy wieżyczkę. Rozwal to. Rozwalcie znaczy. Jest liczba mnoga, mam tu dużo wojska. Bardzo pięknie. I te drzewa się przewracają, to też jest bardzo fajne. Mi się to podoba. A, wy debile nie umiecie strzelać przez płot, no. Okej, dobra, mogę sprzedawać.
Structure sold.
Sprzedajemy.
Structure sold. Unit lost.
Rozwalić. O kurde, ale to jest zgrupowane tutaj.
Building.
Rób jednak ma muty. Jak to szybko poszło. Ale ostrożnie mi z tym.
Insufficient funds.
Bo to się może naprawdę źle skończyć. Czy ja mogę coś tu posprzedawać? Raczej nie. Dobra, dobra. Pojechali w stronę wieżyczek, całe szczęście. A jeśli pojechali w stronę wieżyczek, no to wieżyczki pomogą.
Repairing.
Tam w jego bazie już raczej nic nie zostało. No i tutaj przerabiamy to wszystko na miazgę. Pójdzie zaraz z dymem. Już, koniec. Jeszcze są tam jacyś żołnierze. Zmiażdżyć to. A wy mi tutaj wszyscy podkrywać ten teren. Oj, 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 oj.
Ion cannon ready.
Oddaj się podkrywać ten teren. No tych można jeszcze działem jonowym nie trafiłem.
Select target.
Nie ma ucieczki.
Structure sold.
To jest fajne, że te pojazdy też w tej grze potrafią jednocześnie jechać i strzelać. Ustawię was na agresiwa, żebyście ich nie zgubili. Agresyw powoduje to, że oni nie przestają gubić tych, nie przestają gonić tych jednostek, więc to też jest spoko opcja.
Pierwszy nie żyje, a drugi dobrze.
Mission accomplished.
Dobra, mission accomplished. Więc jeśli modyfikacja się spodobała, koniecznie zostawcie lajka. Nie zapomnijcie skomentować tego filmu i wbić na mój drugi kanał F1 Prezes, pamiętajcie. Dziękuję wszystkim za uwagę, do zobaczenia, no i cześć.